The ten. Strength for men.
Dlaczego polecam D dziesięć? Jako fizjoterapeuta i trener pracuję z wieloma mężczyznami, którzy chcą poprawić swoją wydolność, regenerację i przyspieszyć powrót do sprawności. Wielokrotnie widziałem, jak suplementacja wpływa na wyniki treningowe, ale to właśnie D dziesięć wyróżnia się na tle innych produktów. Dlaczego? To suplement oparty na nauce, zawierający glutation, jeden z najsilniejszych antyoksydantów wspierających regenerację i wzmacniających odporność. Dodatkowo zawiera korkowiec amurski, roślinę o silnych właściwościach antyestrogenowych, czyli podnoszącymi poziom testosteronu, czyniąc bardziej męskimi. Polecam D dziesięć każdemu, kto chce trenować na wyższym poziomie, lepiej się regenerować i czuć się silniejszym. Sam korzystam z tego produktu i widzę efekty zarówno u siebie, jak i u moich podopiecznych. Ich postępy to najlepszy dowód na skuteczność suplementu.